Analizując współczesną rosyjską myśl geopolityczną, trudno nie zwrócić uwagi na środowisko intelektualne określane mianem Klubu Izborskiego. W jego skład wchodzą intelektualiści związani z rosyjskim tradycjonalizmem, konserwatyzmem oraz ideą imperialną. Wśród nazwisk, które firmują tę inicjatywę, warto wymienić tutaj chociażby na, na przykład Aleksandra Dugina, Siergieja Kurginiana czy Aleksandra Prochanowa. W odróżnieniu od Klubu Wałdajskiego, Klub Izborski jest organizacją bardziej hermetyczną, nastawioną na odbiorcę wewnętrznego, na kształtowanie rosyjskiej opinii publicznej. Aleksander Prochanow urodził się w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku w Tbilisi. Do Gruzji jego rodzina została zesłana jeszcze w czasach panowania carycy Katarzyny drugiej. Początkowo Prochanow chciał zostać inżynierem, ukończył Moskiewski Instytut Lotniczy, jednakże to nie kariera techniczna, a kariera literacka i publicystyczna miała stać się jego przeznaczeniem. Dość szybko związał się z jednym z wiodących tytułów literackich Związku Sowieckiego, była to Literaturnaja Gazeta, został korespondentem zagranicznym tego periodyku, pracował między innymi w Afganistanie, Angolii, Nikaragui i Kambodży. Był także korespondentem i relacjonował konflikt na przykład sowiecko-chiński na rzece Ussuri. Był wielkim przeciwnikiem pierestrojki Michaiła Gorbaczowa. Brał udział nawet w tak zwanym puczu sierpniowym w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku. W Federacji Rosyjskiej w latach dziewięćdziesiątych związał się na początku dość ściśle z komunistami. Poparł oficjalnie kandydaturę Giennadija Ziuganowa w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku w wyborach prezydenckich. Uważał, że komuniści stali się depozytariuszami pewnych wartości tradycyjnych, paradoksalnie pewnych wartości tradycyjnych, konserwatywnych. Rzeczywiście tak było. Jest to, jest to paradoks współczesnej Rosji. Z czasem jednak jego związki z komunistami się rozluźniły. Warto tutaj nadmienić, że Prochanow od ponad dwudziestu lat jest redaktorem naczelnym nacjonalistycznego pisma pod tytułem Zawtra, czyli Jutro, a także jest autorem poczytnych powieści. Jedną z najbardziej znanych, taką powieścią, która odbija się szerokim echem nie tylko w samej Rosji, ale także na Zachodzie, jest książka także wydana w języku polskim pod tytułem Operacja Heksogen, która przedstawia, jest to swoista, swoiste political fiction, które przedstawia spisek wśród byłych wysokich oficerów sowieckich służb specjalnych. Bohaterem, głównym bohaterem jest były generał K G B, który bierze udział w spisku mającym na celu wyniesienie na fotel prezydenta Rosji osoby z jego środowiska przy pomocy pewnej prowokacji, mianowicie wysadzenia kilku budynków w Moskwie i posądzenia o to, o to bojowników czeczeńskich. Jest to ewidentna aluzja, jest to ewidentne nawiązanie do wydarzeń z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku, które zainicjowały tak zwaną drugą wojnę czeczeńską.
Aleksander Prochanow na, początkowo na łamach swojego tygodnika, a później w dwa tysiące szóstym roku na, w swojej książce pod tytułem Symfonia Piątego Imperium zarysował swoją koncepcję geopolityczną. Zdaniem Aleksandra Prochanowa Rosja przechodziła dotąd przez pięć faz imperialnych. Pierwszą fazą imperialną była Ruś Kijowska, drugą Wielkie Księstwo Moskiewskie, trzecią Cesarstwo Rosyjskie, czwartą Związek Socjalistycznych Republik Sowieckich i piątą fazą imperialną jest Federacja Rosyjska pod panowaniem, jak pisze Prochanow, Władimira Putina. Zdaniem Aleksandra Prochanowa głównym przeciwnikiem, głównym rywalem Rosji jako imperium jest, są Stany Zjednoczone i ich sojusznicy. Zdaniem Aleksandra Prochanowa przeznaczeniem Rosji jest wyłącznie forma, polityczna forma istnienia jako imperium. Uważa, że ani państwo narodowe, ani mocarstwo oparte na państwie narodowym nie jest zgodne z rosyjskim charakterem, nie jest zgodne z rosyjską misją cywilizacyjną, czy też z rosyjską misją soteriologiczną, ponieważ te wątki religijne, te wątki właśnie dotyczące kwestii, że tak powiem, ostatecznych są bardzo istotne w, w, w rozważaniach Aleksandra Prochanowa. Prochanow bardzo silnie nawiązuje w swoich, swoich koncepcjach, w swojej publicystyce do idei Moskwy jako trzeciego Rzymu. Bardzo często pisze o Moskwie jako drugiej Jerozolimie, o misji zbawczej Rosji, o Rosji jako cywilizacji, która ma wybawić ludzkość, ma doprowadzić do zaprowadzenia powszechnego ładu i porządku na, na świecie. Rosja jako imperium ma być imperium jako imperium ma być państwem uniwersalistycznym, ma być państwem, które jest w stanie dokonać zjednoczenia ludzkości. To wszystko zawarte w pismach Aleksandra Prochanowa jest oczywiście okraszone nie tylko tym, tymi wątkami mistycznymi, ale także podbudową geopolityczną. Prochanow bardzo silnie tutaj nawiązuje do publicystyki, do publikacji naukowych nurtu eurazjańskiego, przede wszystkim współczesnego ideologa tego, tego ruchu, profesora Aleksandra Dugina. Prochanow uważa, że rosyjska, rosyjskie piąte imperium ma stać się imperium sieciowym, to znaczy postuluje tutaj, postuluje tutaj policentryzację władzy w Rosji. Chce wzmocnić ośrodki takie jak Sankt Petersburg, Kazań czy Nowosybirsk. Uważa, że imperium musi skupiać różne narodowości, różne etnosy, które staną się czynnikiem imperiotwórczym. To właśnie to zróżnicowanie etniczne, to zróżnicowanie narodowościowe ma stać się siłą Rosji, ma stać się tym czynnikiem imperiotwórczym. Zaś policentryzacja, docenienie właśnie tych różnych etnosów, tych różnych części składowych ma wzmacniać siłę piątego imperium sieciowego.
Aleksander Prochanow uważa, jest, był wielkim zwolennikiem aneksji Półwyspu Krymskiego przez Federację Rosyjską w dwa tysiące czternastym roku. Uważa, że jest to wstęp do budowy Unii Eurazjatyckiej, która ma stać się tak naprawdę preludium do stworzenia nowego właśnie imperium. Prochanow twierdzi, że zimna wojna nigdy się nie zakończyła, że rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty pierwszy nie stanowi żadnej cezury, jeśli chodzi o zakończenie zimnej wojny, a rozpad Związku Sowieckiego, rozpad tego wielkiego imperium jest jedynie pewnym etapem w budowie nowego imperium rosyjskiego. Aleksander Prochanow jest dosyć poczytnym publicystą, jest osobą dość, jest osobą znaną, jest osobą popularną w kręgach nie tylko nacjonalistycznych, ale chociażby także wśród komunistów rosyjskich. Jego koncepcje są dość zbieżne z, z koncepcjami neoeurazjanistów. Uważa Prochanow, że Unia Eurazjatycka jest wstępem do budowy jeszcze większego imperium niż tylko, niż tylko to oparte na, na siłach Rosji, Białorusi, Kazachstanu i na przykład Ukrainy. Warto analizować koncepcję Prochanowa, warto analizować jego myśl polityczną, ponieważ pojawia się ona wśród wielu, w wielu środowiskach decyzyjnych Federacji Rosyjskiej i ma znaczenie w kształtowaniu rosyjskiej opinii publicznej.